Lat królowie Europy dysponowali absolutną władzą.
Kings and queens of Europe had absolute power.
Władza jednak demoralizuje, a władza absolutna demoralizuje w sposób absolutny.
But absolute power corrupts absolutely. Greed, revenge, sex, madness, witchcraft, murder.
Chciwość, zemsta, życie intymne, choroby psychiczne, czary, morderstwa.
Every monarch had their royal secrets.
Wszyscy monarchowie mieli swoje królewskie tajemnice. Królewskie tajemnice. Militaryści.
Throughout history, monarchs held the terrifying power to make war.
Do przywilejów władców należało między innymi okrutne prawo do wywoływania wojen.
Their exploits could win glory in battle and bring defeat and destruction to their kingdoms.
Bohaterskie czyny królów mogły przynieść im chwałę. Bywało jednak, że pogrążały państwa w otchłani zniszczeń i chaosu.
Three such royals loved war.
Trzech monarchów kochało nade wszystko wojnę. Królowie Prus, Fryderyk II Wielki i jego ojciec Fryderyk Wilhelm I oraz Ryszard Lwie Serce, król Anglii.
Prussian King Frederick the Great, his father Frederick William, and Richard the Lionheart of England. They have been remembered as warrior kings because they were warmongers.
Władcy ci przeszli do historii jako militaryści.
King Richard the Lionheart has always been depicted as a hero in the legend of Robin Hood.
Legenda o Robinie Hoodzie prezentuje Ryszarda jako chrześcijańskiego, rycerskiego wojownika, którego odwaga w bitwach zyskała mu przydomek Lwie Serce.
This story describes King Richard as a chivalrous Christian warrior whose bravery in battle earned him the name Lionheart.
Istnieją też jednak inne opinie, według których Ryszard to bezlitosny rzeźnik, morderca tysięcy niewinnych kobiet i dzieci.
But the real Richard I was a bloodthirsty killer who slaughtered thousands of people, including innocent women and children. A contemporary observer called Richard a bad son, a bad husband, a selfish ruler, and a vicious man.
Jeden ze współczesnych powiedział o nim: zły syn, zły mąż, samolubny władca i grzeszny człowiek.
Richard's love of killing and war found an outlet in the Crusades of the 12th century.
Umiłowanie wojny i mordercze skłonności Ryszarda znalazły ujście podczas wyprawy krzyżowej. Od pierwszej krucjaty, kiedy siły chrześcijan zdobyły Jerozolimę, na Ziemi Świętej nieprzerwanie trwała wojna.
Since Christian forces captured Jerusalem from the Muslims in the First Crusade, the Holy Land had been in a state of war.
Etos rycerza w tamtych czasach zawierał nakaz obrony krzyża przed niewiernymi.
The code of chivalry of the time dictated that nobles and knights should defend the Christian world against the infidel. After Richard became King of England in 1189, he had the power to satisfy his bloodlust.
W 1189 roku Ryszard I wstąpił na tron po ojcu, zyskując dzięki temu możliwość zaspokajania swej żądzy krwi.
Although Richard was King of England, he'd been born and raised in France and was more French than English.
Choć nosił tytuł króla Anglii, urodził się i wychował we francuskich posiadłościach dynastii i z tymi ziemiami czuł się najbardziej związany.
He thought England uncivilized and unfriendly.
Wyspiarskie królestwo uważał za nieprzyjazne i prostackie.
But hungering for war and glory, Richard needed to raise money for a Crusader army to fight the infidel.
Goniąc za rycerską sławą, Ryszard musiał zgromadzić pieniądze na wyprawę przeciw Saracenom. W tym celu powoli wyprzedawał Anglię.
He began to sell off England. An observer noted,
Napisano o nim: wystawił na sprzedaż wszystko, co miał.
He put up for sale everything he had: offices, lordships, throne, sheriffship, castles, towns, lands, the lot.
Urzędy, tytuły lordowskie i hrabiowskie, stanowiska szeryfa, zamki, miasta, ziemię. Wszystko.
Richard's own royal treasurer had to buy his position for the huge amount of £3,000, or $1.8 million today.
Skarbnik Ryszarda zapłacił za swoją godność olbrzymią sumę 3000 funtów. W dzisiejszych czasach byłoby to 1 800 000 dolarów.
King Richard reputedly said he would even sell off his own capital, London, if he could find a buyer.
Władca oświadczył podobno, że gdyby znalazł kupca, chętnie sprzedałby nawet stolicę swego kraju, Londyn.
Once he had bled England dry to raise money, Richard and his army left for the Holy Land to fight the Muslims.
Po wyciśnięciu z Anglii funduszy, Ryszard wyruszył wraz z wojskami do Ziemi Świętej, by walczyć z muzułmanami.
He joined forces with his French countrymen and added mercenaries, assembling the greatest fighting machine in the world at the time.
Po drodze połączył swoje siły z wojskami króla Francji. Oprócz własnych lenników dysponował również zaciężnymi żołnierzami, w sumie sporą armią, jak na owe czasy.
The journey to the Holy Land was long and arduous.
Podróż do Ziemi Świętej była długa i męcząca. 6 miesięcy zajęła podróż na Sycylię, tradycyjne miejsce odpoczynku strudzonych krzyżowców.
Richard and his army marched for 6 months just to get to the island of Sicily, an essential resting place for weary crusaders. Sicily was a friendly state ruled by Richard's distant relative, King Tancred.
Sycylią rządził w tym czasie Tankred, daleki powinowaty Ryszarda.
An incident involving a treasured falcon revealed King Richard's vicious nature during his stay in Sicily.
Incydent z kradzieżą sokoła podczas pobytu Ryszarda na wyspie ujawnił gwałtowny charakter angielskiego władcy. W średniowieczu bardzo ceniono te drapieżne ptaki, gdyż używano ich do łowów.
In the Middle Ages, falcons were considered valuable possessions for sport. Richard stole both of these birds from a Sicilian noble.
Ryszard ukradł sokoła sycylijskiemu możnowładcy, a kiedy ten poprosił o jego zwrot, chciał go zabić.
But when the owner asked for the bird's return, Richard was ready to kill the noble.
Dopiero interwencja Tankreda uratowała życie właścicielowi ptaka.
Tancred had to intervene to save the man's life. Richard's army grew restless and unruly.
Tymczasem wojska Ryszarda na Sycylii zaczęły okazywać nieposłuszeństwo i zniecierpliwienie.
Fed up with the hostility, the Crusaders laid siege to Sicily's capital city, Messina.
Po jednej z pijackich burd wzięły szturmem stolicę wyspy Messynę, po czym splądrowały ją i złupiły.
Soldiers were shot at boats, killing several people. The army pillaged, looted, and burned for weeks before the rampage ended.
Król Tankred wpadł we wściekłość.
King Tancred was incensed. Realizing he had offended Tancred and needing to stop in Sicily on his return journey, Richard made amends by presenting the Sicilian king with a beautiful sword.
Legenda mówi, że na przeprosiny, a jednocześnie zdając sobie sprawę, że w drodze powrotnej będzie się musiał zatrzymać na Sycylii, Ryszard podarował Tankredowi przepiękny miecz.
It was reputed to be the famed Excalibur, King Arthur's legendary weapon.
Był to sławny Excalibur, legendarny miecz króla Artura.
If it really was Excalibur, it was a priceless English treasure.
Gdyby to była prawda, to ów miecz jako bezcenny skarb narodowy powinien pozostać w Anglii.
But Richard didn't care. To him, it was just another sword.
Ryszard jednak nie dbał o to, co również nie wystawia mu najlepszego świadectwa.
Richard and his army left Sicily and sailed eastward across the Mediterranean, headed for war.
Z Sycylii Ryszard I odpłynął z wojskiem na wschód, tam gdzie toczyła się wojna.
The bloodthirsty king had his first taste of killing before even stepping on enemy soil.
Spragniony krwi król przystąpił do zabijania, zanim jeszcze dotarł do ziemi nieprzyjaciela.
As the fleet neared the Holy Land, Richard spotted a becalmed Muslim warship.
Podobno w drodze do Ziemi Świętej jego flota natknęła się na muzułmański okręt wojenny unieruchomiony na Morzu Śródziemnym z powodu ciszy morskiej.
Crusader dived beneath the ship and drilled holes in its hull.
Jeden z krzyżowców zanurkował pod kadłub i przedziurawił go.
Water poured in, and 1,400 Muslim sailors jumped from the sinking ship.
Muzułmańscy marynarze musieli skakać do wody.
Richard took the survivors prisoner and then ordered them drowned.
Król rozkazał ich wyłowić, a następnie utopić.
His ship was surrounded by floating bodies.
Wokół jego statku na wodzie unosiło się setki topielców.
Richard and his army then sailed into the port of Acre.
Ryszard dopłynął wreszcie do portu Akka, miasta we władzy muzułmanów obleganego przez krzyżowców.
A chronicler wrote, The shore resounded to clarion calls, baying of trumpets, and the fearful tone of horns, exciting the Christians to fight and striking fear into the hearts of besieged Saracens, announcing the arrival of a great prince.
Kronikarz tak opisał tę chwilę. Głośne okrzyki, ryki trąb, straszny zgiełk rogów odbijały się echem od brzegu, zagrzewając chrześcijan do walki, napełniając grozą serca Saracenów i ogłaszając przybycie wielkiego księcia.
Richard entered the port of Acre in triumph on the 8th of June, 1191, and his army surrounded the enemy garrison.
8 czerwca 1191 roku Ryszard Lwie Serce triumfalnie zszedł na ląd. Angielskie oddziały dołączyły do reszty krzyżowców.
The outnumbered Muslims negotiated a surrender.
Miesiąc później wyczerpani obrońcy Akki zaproponowali kapitulację na prostych warunkach.
The terms were simple. Saladin, the leader of the Muslim army, would hand over 1,500 Christian prisoners and return a sacred relic, part of Jesus' true cross, which Saladin was said to have seized.
Saladyn, egipski władca, zgodził się uwolnić 1500 chrześcijańskich jeńców, zapłacić ogromny okup w pieniądzach i oddać, będącą od kilku lat w jego posiadaniu, największą świętość chrześcijan, relikwię krzyża, na którym skonał Jezus.
In return, Richard would allow the Muslims to leave unmolested.
Krzyżowcy natomiast mieli pozwolić obrońcom na opuszczenie Akki.
Saladin released the Christian captives, but the Muslim leader did not produce the holy relic quickly enough for Richard.
Saladyn zwolnił pojmanych chrześcijan, lecz zdaniem Ryszarda nie dość szybko zwrócił relikwie.
Secretly, Richard never had any intention of letting the Muslims go free.
Prawdopodobnie Ryszard w ogóle nie zamierzał uwolnić muzułmańskich jeńców.
Slaughtering chained prisoners was easier than facing them in battle later.
O wiele łatwiej było wyciąć cały garnizon, niż walczyć z nimi w przyszłości.
Claiming treachery, Richard unleashed a bloodbath.
Korzystając więc z pretekstu, oskarżył Saladyna o niedotrzymanie warunków umowy i nakazał rzeź.
The Muslims were taken one by one from the castle and beheaded.
Przez 3 dni muzułmanie szli pod miecz.
3 days a steady stream of prisoners were marched to their deaths in a blood-soaked field.
Okoliczne pola spłynęły krwią. Z woli Ryszarda Lwie Serce zginęło 2700 żołnierzy, ich żony i dzieci.
2,600 Muslim soldiers, their wives and their children, were put to death on the orders of Richard the Lionheart. In the end, Richard's mass executions did nothing to help the Crusaders to win a war that was to last another 100 years.
Zbiorowy mord nie pomógł krzyżowcom w zwycięstwie. Wojska Ryszarda nie osiągnęły decydujących sukcesów i ostatecznie musiały wrócić do domu.
Richard and his army were locked in a military stalemate and were forced to turn back towards home.
Łacińskie państwa na Ziemi Świętej przetrwały jeszcze około 80 lat.
On the way, King Richard and an armed escort of several knights were taken hostage for ransom in Austria.
W drodze powrotnej Ryszard, podróżujący w eskorcie zaledwie paru dworzan, dostał się w Austrii do niewoli.
Their captors demanded more money than England had in its treasury.
Wtrącono go do więzienia i zażądano za niego okupu przekraczającego zasoby skarbca w Anglii.
Richard's brother John, ruling in Richard's absence, had to increase taxes to pay for his release.
Jan bez ziemi, brat Ryszarda, który rządził państwem w zastępstwie nieobecnego monarchy, przystąpił do zbierania funduszy. Zajęło to 3 lata.
It took almost 3 years to raise the money. This act of brotherly loyalty made King John one of the most unpopular monarchs in English history.
Ten kosztowny dla poddanych akt braterskiej lojalności sprawił, że Jan bez ziemi stał się jednym z najmniej popularnych władców w historii Anglii.
After his release, Richard made his way back to France.
Po odzyskaniu swobody Ryszard udał się do francuskich posiadłości, gdzie walczył przez 5 lat.
He was never to return to England.
Nigdy już nie zobaczył Anglii.
Pursuing his love of war, Richard was inspecting a siege at Chaluz in 1199, when a 14-year-old boy took a shot at him with a crossbow, lightly wounding him in the shoulder.
W 1199 roku, oddając się swym militarnym upodobaniom, tłumił bunt pewnego barona. Podczas oblężenia zamku Châlus dostał w ramię bełtem z kuszy wystrzelonym podobno przez 14-letniego chłopca.
Richard shrugged off the incident, but the wound got infected.
Król zlekceważył draśnięcie, lecz w ranę wdało się zakażenie.
2 weeks later, the fearsome and bloodthirsty King Richard the Lionheart, who claimed to be of a rank which recognizes no superior but God, died not in battle, but in his own bed, suffering an agonizing death from gangrene.
Po 2 tygodniach groźny, żądny krwi król Ryszard Lwie Serce, który twierdził, że nie uznaje nad sobą nikogo prócz Boga, zmarł w męczarniach. Śmierć dopadła go w łóżku, nie na polu bitwy.
500 years later, in northern Germany, King Frederick William of Prussia became one of the great warmongers of Europe.
Pruski monarcha Fryderyk Wilhelm I, który żył ponad 500 lat później, zasłużenie zyskał sobie miano króla kaprala.
He laid the foundations of modern warfare and built a fearsome war machine, but never used it.
Władca ten położył fundamenty pruskiej potęgi militarnej i stworzył niebezpieczną machinę wojenną, choć sam nigdy jej nie użył.
It was left to his son, Frederick the Great, to put theory into practice and exercise the military might his father bequeathed him.
Dopiero jego syn Fryderyk II przełożył teorię na praktykę i sprawdził jakość sił zbrojnych pozostawionych mu przez ojca.
The elder King Frederick William was fascinated with all things military, but unfortunately his reign coincided with a long outbreak of peace.
Fryderyka Wilhelma I fascynowały wszystkie sprawy związane z wojskiem. Tak się jednak złożyło, że rządził w czasach pokoju.
He and the mighty army he created never had a chance to go to war.
Ani on sam, ani armia, którą stworzył, nie miała okazji do uczestniczenia w wojnie.
Frederick William was responsible for many military innovations, some still in use today.
Fryderyk Wilhelm I przeprowadził wiele reform wojskowych. Z niektórych jego innowacji świat korzysta do dziś.
He introduced the idea of a permanent, fully paid professional army instead of using mercenaries,
W miejsce wojsk zaciężnych stworzył opartą na poborze, opłacaną żołdem, stałą siłę zbrojną. Ujednolicił umundurowanie.
so they could recognize each other in the heat of battle.
Żołnierze ubrani w standardowy pruski błękit łatwiej rozpoznawali się na polu bitwy. Drewniane wyciory do karabinów zastąpiono niełamliwymi żelaznymi, dzięki czemu wzrosła szybkostrzelność i niezawodność broni.
Ramrods were made of iron instead of wood, cutting down on breakages on the battlefield and increasing firing speed. But perhaps the greatest innovation was the rediscovery of Roman battle theories.
Wielkim osiągnięciem Fryderyka Wilhelma I było wyszkolenie wojska.
Frederick William drilled his soldiers to march in step so they could move over the battlefield quickly.
Pedantycznie i nieludzko tresowana pruska piechota manewrowała sprawniej niż jakakolwiek inna.
Previously, armies ambled along, having to stop and wait for stragglers.
Zdyscyplinowane oddziały nie musiały zatrzymywać się i czekać na maruderów.
Marching together meant the infantry could move and fire simultaneously, and the ominous din of thousands of boots marching together terrified the enemy.
Ponadto powolny, miarowy marsz w nogę oraz rytmiczny stukot tysięcy butów działały deprymująco na przeciwnika.
Eventually, Frederick William's military interests developed into a bizarre obsession.
Król miał też dość dziwne upodobanie związane z wojskiem. Kolekcjonował mianowicie wysokich żołnierzy.
He began to collect tall soldiers, drafting very big men from all over Europe to join a regiment of giants.
Ściągał ich z całej Europy do słynnego regimentu olbrzymów.
All over 6 feet, and some nearer 7, they were pampered, well-paid symbols of Frederick William's Prussian military might.
Wszyscy gwardziści z owej jednostki mieli ponad 180 cm wzrostu, a niektórzy przekroczyli nawet 2 metry. Fryderyk Wilhelm rozpieszczał i drogo opłacał te żywe symbole pruskiej siły militarnej.
Too valuable to be actually used in combat, the regiment was no more than ceremonial.
Regiment drągali, zbyt kosztowny, by użyć go w walce, spełniał wyłącznie funkcje reprezentacyjne.
And even the king had to look up at his own giant soldiers, for he was just over 5 feet tall.
Nawet sam monarcha musiał zadzierać głowę, by spojrzeć w oczy swoim olbrzymom, ponieważ wyrósł niewiele ponad 1,5 metra nad ziemię.
Frederick William sought manly pursuits, preferring to drink and discuss military tactics with his beloved soldiers.
Władca lubił tak zwany męski styl życia, na przykład alkoholowe biesiady i rozmowy na tematy wojskowe ze swymi ulubionymi podwładnymi.
The king despised the arts.
Pogardzał natomiast sztuką.
Theatres are the temples of Satan.
Teatry to świątynie diabła.
Professing to be a deeply moral man, he was obsessed with faithfulness and chastity.
Uważając się za człowieka o nienagannej postawie moralnej, cenił nade wszystko uczciwość i czystość obyczajów.
Harlotry is the most terrible sin.
Nierząd to najgorszy z grzechów.
The King of Prussia openly loathed intellectuals, musicians, bureaucrats, foreigners, Jews, Jesuits, and the French.
Król Prus otwarcie demonstrował swój wstręt do intelektualistów, muzyków, biurokratów, cudzoziemców, Żydów, jezuitów i Francuzów.
He cultivated the masculine pleasures of drinking, smoking, hunting, and sharing lewd jokes with his tall soldiers.
Lubił pić, palił, polował i wymieniał słone dowcipy z żołnierzami z pułku olbrzymów.
Despite Frederick William's professed manliness, he was not averse to seeking comfort in the arms of his faithful giant soldiers.
Mimo afiszowania się swoją męskością, monarcha nie wzdragał się na przykład przed tańcem w ramionach oddanych mu drągali.
If women weren't available, he would gladly waltz with a grenadier.
Jeżeli zabrakło kobiet, radośnie ruszał w tany z grenadierem.
The most beautiful girl would be a matter of indifference to me.
Mogłaby mnie nie zainteresować najpiękniejsza dziewczyna, ale wysocy żołnierze to moja słabość.
Tall soldiers, they are my weakness.
Ten, kto przysyła mi rosłych wojaków, może ze mną zrobić wszystko.
He who sends me tall soldiers can do with me whatever he likes.
Cecilio Bertini.
Eins, zwei, drei. Einer für mich bist mir noch schuldig. Nächster.
Patrick O'Connor.
Hier. Eins, zwei, drei.
Frederick William raised money to pay for his military obsession by selling the crown jewels and 20 of his 25 royal palaces.
Fryderyk Wilhelm I zbierał fundusze na wojsko dzięki twardej polityce fiskalnej i oszczędzaniu. Sprzedawał klejnoty koronne i pozbył się 20 spośród 25 królewskich rezydencji.
He also cut down on servants, obliging the Queen to do her own washing.
Zmniejszył też liczebność służby. Podobno zmuszał królową, by prała swoje ubrania.
These miserly actions made Prussia the laughing-stock of Europe.
Te żałosne w oczach innych władców posunięcia uczyniły z Prus pośmiewisko Europy.
But his stinginess was actually a calculated plan to mask the king's construction of a powerful war machine.
Skąpstwo Fryderyka Wilhelma było jednak przemyślanym kamuflażem, mającym zamaskować rozbudowę machiny wojennej. Monarcha tak pisał w ostatnim liście do syna.
In a final letter to his son, Frederick William wrote,
Only under the guise of these spectacular eccentricities was I allowed to gather a large treasury and assemble a powerful army.
Tylko pod osłoną widowiskowych dziwactw mogłem zgromadzić wielkie skarby i stworzyć silną armię. Obecnie pieniądze i żołnierze są do dyspozycji mego sukcesora, który nie musi zachowywać pozorów.
Now this money and these troops lie at the disposal of my successor, who requires no such mask.
Fritz, rozważ to, co ci radzę.
Fritz, think what I tell you.
Zawsze miej sprawną i dużą armię.
Always maintain a good and large army.
Frederick William's son and heir grew up in the shadow of his father's overbearing attitude and military obsession.
Następca Fryderyka Wilhelma dorastał w cieniu despotycznego ojca, obsesyjnie interesującego się wojskowością.
The son, who was to become Frederick the Great, was a man of contradictions.
Władca, który miał w przyszłości otrzymać przydomek Wielki, był człowiekiem pełnym sprzeczności. W jego ciele biło serce zarówno wojownika, jak też wrażliwego muzyka i filozofa.
Inside the body of a warrior beat the heart of a sensitive musician and philosopher. A talented flautist and composer, the younger Frederick even wrote military marches.
W młodości Fryderyk, zdolny flecista i kompozytor, pisał marsze wojskowe. W 1740 roku wstąpił na tron po śmierci ojca.
Frederick ascended to the throne after his father's death in 1740. Europe expected the young king would reduce his father's army and pursue an artistic life.
Europa spodziewała się, że młody król zredukuje siły zbrojne i odda się pasjom artystycznym.
But Frederick had other plans.
Fryderyk II miał jednak inne zamiary.
Within weeks, he sent his troops into Austria in an unprovoked attack and unleashed 23 years of European war.
Zaledwie 7 miesięcy po objęciu władzy, bez jakiejkolwiek prowokacji ze strony przeciwnika, wysłał wojska na austriacki Śląsk, rozpoczynając konflikt, który przerodził się w dwie wojny śląskie i wojnę siedmioletnią.
The Prussian army dominated the battlefields as Frederick proved a dynamic and fearless leader.
Pruska armia dominowała w starciach, król zaś okazał się dynamicznym i nieustraszonym wodzem.
And after two decisive victories, Frederick became known as the Great.
W 1745 roku poddani nazwali go Wielkim.
Most generals still observed gentlemanly military etiquette, scheduling battles to begin after breakfast.
Wielu generałów tamtych lat przestrzegało wojskowej etykiety, zgodnie z którą bitwy rozpoczynano dopiero po śniadaniu.
But Frederick launched surprise attacks, a tactic unheard of in the polite world of European warfare.
Fryderyk natomiast atakował niespodziewanie. Nikt w cywilizowanej Europie nie znał tak skutecznej taktyki.
His father's innovation of lockstep marching made for a fast-moving army, enabling Frederick to carry out maneuvers other generals would never have dared, such as splitting his army to outflank the enemy or sending his cavalry uphill to take higher ground.
Wyrównane szeregi pruskiej piechoty wyszkolonej za panowania jego ojca maszerowały jak maszyna, wolno, ale nieubłaganie, umożliwiając Fryderykowi wykonywanie manewrów, na które nie odważali się inni generałowie. Monarcha przegrupowywał na przykład swe oddziały w obliczu rozwiniętych wojsk wroga i uderzał w skrzydło.
Fighting both the French and Austrian armies at the same time, the pinnacle of Frederick's military career came in 1757.
Na szczyt militarnej sławy Fryderyk Wielki wspiął się w 1757 roku, w toku wojny siedmioletniej, gdy walczył jednocześnie przeciw Austrii, Francji, Rosji i ich pomniejszym sprzymierzeńcom.
Though he was outnumbered 2 to 1, he marched against the French at Rossbach. Because of his father's innovations, the Prussian army was able to fire 6 rounds a minute, 3 times faster than their opponents.
Mimo dwukrotnej przewagi liczebnej Francuzów i ich niemieckich sojuszników stoczył z nimi bój koło wsi Rosbach. Dzięki reformom Fryderyka Wilhelma I pruska piechota strzelała szybciej niż inne.
In addition, Frederick realized the enemy regiments were made up of foreign mercenaries.
Doświadczony żołnierz był w stanie wystrzelić średnio 2-3 pociski na minutę.
Without a common language, they could easily be
Oprócz tego Fryderyk wiedział, że oddziały przeciwników, które nigdy przedtem nie walczyły razem, nie tworzą jednolitej armii i łatwo będzie je rozbić, stosując przemyślaną taktykę. W ciągu 3 godzin armia pruska zabiła lub wzięła do niewoli 10 tysięcy żołnierzy przy stratach własnych nieco ponad 500 osób.
He next turned his attention to his other enemies,
Następnie Fryderyk pośpiesznie przerzucił swe siły na Śląsk.
They Thought Frederick would withdraw and but instead, Frederick advanced.
Austriacy przypuszczali, że król wycofa się i poczeka na posiłki. Tymczasem Fryderyk zaatakował.
Moving with astonishing speed, the Prussian army drew the Austrians unawares at the Battle of Leuthen and brutally routed.
Zaskoczywszy przeciwników nietypowym szykiem wojsk, pruska armia dopadła Austriaków pod Lutynią, gdzie zadała im druzgocącą klęskę.
In the space of less than a month, Frederick had defeated the two most powerful nations in Europe.
Tak więc dokładnie w ciągu miesiąca król Prus pobił dwie silne armie europejskich mocarstw. Sztuka wojskowa Fryderyka Wielkiego była tak genialna, że do dziś kadeci uczą się o niektórych rozwiązaniach taktycznych tego władcy.
Frederick the Great's battle tactics were so brilliant, they are still taught today in military academies. Between military campaigns, Frederick withdrew to his beloved palace, Sanssouci, which means without a care.
Pomiędzy kampaniami Fryderyk II zaszywał się w Sanssouci, ulubionej rezydencji w Poczdamie, gdzie zapominał o sprawach państwowych, oddając się pasji twórczej.
Here he could forget about war and indulge his creative spirit.
Na jego dworze często gościł Voltaire i syn Jana Sebastiana Bacha, który też był muzykiem.
The French writer Voltaire and the German composer Bach were frequent visitors at his court. Presiding over gatherings of intellectuals and artists, Frederick the Great earned himself
Przewodnicząc zebraniom małego grona intelektualistów i artystów, monarcha zasłużył sobie na kolejny przydomek – filozof z Sanssouci.
Philosopher King. He took up music again, and his compositions were highly regarded.
Powrócił też do swych zainteresowań muzycznych. Jego kompozycje oceniano bardzo wysoko.
Spain used one of Frederick's tunes as its national anthem for years, and his flute sonatas are still today.
Jedna z nich przez 50 lat pełniła rolę hymnu narodowego Hiszpanii. Skomponowane przez Fryderyka sonaty i koncerty na flet są wykonywane jeszcze w naszych czasach.
His literary output was He once completed a 36-volume history of the Church while besieging a town in Silesia.
Szczególnie bogata jest spuścizna literacka Fryderyka Wielkiego. Jednym z jego ważniejszych dzieł jest wielotomowa historia wojen śląskich.
Here in Frederick's personal library are some of the thousands of verses, epic poems, political testaments and military histories he wrote during his long life.
Oto prywatna biblioteka Fryderyka zawierająca również część jego dzieł. Są wśród nich wiersze, poematy epickie, testamenty polityczne, prace historyczne, filozoficzne oraz na temat wiedzy wojennej.
Every single word in French. Frederick felt his own language lacked subtlety.
Fryderyk pisał wyłącznie po francusku, uważając, że jego ojczystej mowie brakuje subtelności.
Not one book priceless collection is written in German.
Bezcenne zbiory nie zawierają ani jednej pozycji po niemiecku.
But the European battleground exploded once again, and Frederick was soon back on the front lines.
Mimo pruskich zwycięstw wojna siedmioletnia toczyła się nadal i król nie mógł długo wypoczywać.
By now, the rest of Europe realized the only way
Dotychczas ratował go brak współpracy pomiędzy znacznie silniejszymi od Prus sojusznikami.
alliance against Frederick the Great.
W 1759 roku pod Kunowicami połączone wojska Austrii i Rosji zadały jednak Fryderykowi najcięższą w całej wojnie klęskę.
This time, Frederick and his army met their Austria and Russia defeated the Prussian forces at the Battle of Kunersdorf in 17.
Pruska armia straciła 19 tysięcy żołnierzy, zabitych i wziętych do niewoli.
Frederick lost 19,000 soldiers killed or captured. With the rest of his troops scattered in all directions, he contemplated suicide.
Reszta pruskich wojsk rozproszyła się na wszystkie strony świata. Fryderyk był bliski samobójstwa.
My coat is riddled with musket balls, and I had two horses killed in front of me.
Kule z muszkietów podziurawiły jak rzeszoto mój płaszcz.
It is my misfortune that I am still alive.
Zabito pode mną dwa konie. Na moje nieszczęście wciąż jeszcze żyję. Ponieśliśmy ogromne straty.
Our losses are very great, and only 3,000 men left from 48,000.
Z 48 tysięcy zostały przy mnie zaledwie 3 tysiące żołnierzy.
Nie powinienem przeżyć tej okrutnej odmiany losu.
I shall not survive this cruel turn of
Sądzę, że wszystko stracone.
I believe that
Nie przetrwam katastrofy mej ojczyzny.
I shall not outlive the downfall of my country.
Żegnaj na zawsze.
Farewell forever.
But his enemies failed to capitalize on their victories and allowed Frederick to regroup.
Przeciwnicy nie wykorzystali jednak zwycięstwa. Fryderyk odtworzył armię.
In the political upheaval that followed, the alliance against Prussia split apart.
Zmiana na rosyjskim tronie i polityczne przeciwieństwa wewnątrz antypruskiej koalicji uratowały jego państwo.
Prussia emerged victorious, but at huge cost.
Prusy wyszły obronną ręką z wojny siedmioletniej, choć zapłaciły za to wysoką cenę.
During the 23 years of conflict, over 500,000 Prussians have been killed, wounded, or taken prisoner.
Podczas trzech wojen prowadzonych przez Fryderyka zginęło, odniosło rany lub dostało się do niewoli 500 000 mieszkańców Prus.
Frederick the Great lived out the last 20 years of his life at Sanssouci, without a care.
Ostatnie 23 lata życia Fryderyk Wielki spędził głównie w Sanssouci. Nie stoczył już większych bitew, lecz delektował się minioną chwałą, muzyką, sztuką i filozofią.
No more battles. He was content to savor his past glory, his music, art, and philosophy.
Pamiętając o ojcowskiej radzie, na wszelki wypadek ciągle dbał o gotowość bojową wojska.
But remembering his father's advice, he kept his army in a constant state of readiness, just in case. Before he died in 1786, he predicted
Umarł w 1786 roku, pozostawiając taką oto przepowiednię.
Let me tell you how it will be after my death.
Powiem wam, co będzie po mojej śmierci.
There will be merriment at court.
Na dworze zapanuje wesołość.
My successor will squander the treasure and allow the army to degenerate.
Mój następca roztrwoni skarb i zmarnuje armię. Następnie zaczną rządzić jego kobiety.
He will then govern.
Państwo popadnie w ruinę.
The state will crack.
Jego wróżba okazała się dość trafna.
Frederick's gloomy prediction proved correct. 20 years later, the proud Prussian army, built and trained by King Frederick William, battle-tested by his son Frederick the Great, once again met the French at the Battle of Jena.
20 lat później, w 1806 roku, pruskie oddziały utworzone i wyszkolone przez Fryderyka Wilhelma I, wypróbowane w boju przez Fryderyka Wielkiego, ponownie zetknęły się z Francuzami. Dwaj inni genialni militaryści, Napoleon Bonaparte i jego marszałek Davout, rozgromili je w ciągu jednego dnia jednocześnie pod Jeną i Auerstadt.
And the entire might of the Prussian army was defeated in a single day by yet another Napoleon Bonaparte. Prussian Frederick the Great was a gifted artist as well as a mighty warrior.
Król Prus Fryderyk II Wielki był utalentowanym artystą i wielkim wodzem.
His father, King Frederick William, was an eccentric military innovator, while English King Richard the Lionheart was in love with bloodlust as much as war.
Jego ojciec, Fryderyk Wilhelm I, ekscentrycznym reorganizatorem armii, angielski Ryszard Lwie Serce zaś miłośnikiem wojny i rozlewu krwi.
Intelligent, inventive, or just vicious, history remembers them all as warmongers.
Niezależnie jednak od tego, że jeden z nich był inteligentny, drugi miewał nowatorskie pomysły, a trzeci był po prostu złym człowiekiem, wszyscy zapisali się w dziejach jako militaryści. Opracowanie Telewizyjne Studia Dźwięku Warszawa. Tekst polski Elżbieta Walter na podstawie tłumaczenia Roberta Ulijasza. Konsultacja dr Michał Klimecki. Czytał Jacek Brzostyński.